Chcesz lepiej rozumieć, co czujesz? To zacznij od ciała. Czasem trudno nazwać emocje, bo umysł wszystko ci racjonalizuje, ale ciało wie, ciało zawsze mówi prawdę. Dlatego pierwszym krokiem do pracy z emocjami może być nawiązanie kontaktu ze swoim ciałem. I nie musisz robić niczego wielkiego, wystarczy 5 minut dziennie, wtedy usiądź. Zamknij oczy i zadaj sobie pytanie, co czuje moje ciało. Może to ucisk w klatce, może ciężar w brzuchu, może ciężar na ramionach. Zacznij oddychać w to miejsce, skieruj tam całą uwagę. Nie analizuj. Po prostu skup się na tym miejscu. I zadaj sobie kolejne pytanie. Z jaką emocją może to być związane? Może to smutek? Może bezsilność? Może przytłoczenie, którego nawet nie byłeś w stanie nazwać? To ćwiczenie pozwala nie tylko zauważać, ale też stopniowo oswajać i doświadczać emocji. Bez analizy, bez oceniania, po prostu być z tym, co jest. I to może być pierwszy krok, żeby naprawdę zacząć czuć. Obserwuj mnie, jeśli chcesz budować prawdziwą relację ze sobą, zaczynając od ciała i emocji, bez presji, bez udowadniania, z uważnością i prawdą.